Reklama.
Wszystkiego najtańszego, prezentów ile chcesz. Wszystkiego najtańszego, kupuj w Neonet.
Tylko teraz w Neonet nawet 3 raty gratis. Na przykład weź iPhone'a 12, 64 giga pamięci z wyświetlaczem OLED za niecałe 127 zł miesięcznie, a pierwsze dwie raty zapłacimy za Ciebie. Łącznie oszczędzisz ponad 253 zł. RRSO 0%. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Kanal Plus przedstawia w dzisiejszym odcinku.
Kim jesteś?
Świętym Mikołajem.
Nieprawda, masz 3 worki zamiast jednego.
Bo jestem Mikołajem Kanal Plus i mam dla was potrójny prezent. W świątecznej promocji Kanal Plus, Netflix i HBO w jednej paczce.
To niech Mikołaj położy pod telewizorem.
Wesołego oglądania!
Czas na świąteczną ofertę Kanal Plus, Netflix i HBO w tak atrakcyjnej promocji, jaka może być tylko na święta. Sprawdź jeszcze dziś. Szczegóły w warunkach promocji na kanalplus.pl i w punktach sprzedaży.
Dziś świeżoznawcy Biedronki polecają pełne słońca banany. Tylko 2,49 za kilogram z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny 3 kg na kartę. Do soboty. W wybranych sklepach do niedzieli lub do wyczerpania zapasów. Szczegóły na biedronka.pl.
Wiele sklepów, jeden brand. Sklepy Kupiec, nowy trend. Sklepy Kupiec, nowy trend. Sąsiad, ciotka oraz wujek wie, że w kupcu się kupuje. Zawsze miło, tanio, blisko. Dla rodziny kupisz wszystko.
Soki Kubuś jedyne 2,99, ptasie mleczko Wedel 9,99, a praliny Lindor opakowanie 100 gramów tylko 7,99 za sztukę przy zakupie dwóch. Przyjdź na zakupy i wygraj w loterii Toyota Aygo. Promocje dostępne w wybranych sklepach.
Nowotwory to plaga XXI wieku. Pamiętaj, że możesz obniżyć ryzyko zachorowania, jeśli regularnie robisz badania profilaktyczne, zdrowo się odżywiasz i prowadzisz aktywny tryb życia. Dowiedz się więcej, wchodząc na stronę planujedługieżycie.pl.
Proste zakupy bez przepłacania? Dyskontowe asy tygodnia w Netto zapraszają. Teraz miód wielokwiatowy w słoiku 1,4 kg tylko 21,99. A kawa mielona Dallmayr Prodomo jedynie 15,99 za 500 gramów. Netto. Prawdopodobnie najtańsze zakupy na święta.
Zespół jelita drażliwego potrafi skutecznie uprzykrzyć życie. Jak nie biegunka, to zaparcia. Jak nie ból brzucha, to skurcze i wzdęcia. Nigdy nie wiesz, czym i kiedy cię zaskoczy.
Problem wydaje Ci się znajomy? Skutecznym rozwiązaniem może być Ibesan. Wyrób medyczny Ibesan chroni uszkodzoną powierzchnię jelit, przynosząc ulgę w objawach związanych z zespołem jelita drażliwego. Ibesan. Teraz taniej w opakowaniu ekonomicznym. 60 kapsułek.
Zdrovit.
Odliczajmy wspólnie z Lidlem dni do rodzinnych świąt. Mandarynki 50% taniej 3,99 za kilogram, a pomarańcze deserowe 5,99 za 2-kilogramowe opakowanie. Kochamy rodzinne święta. Lidl.
A gdyby święta były jutro? Zamontowałbym raz, dwa, 5G od Plusa i zdążył ze wszystkim. Prezenty zamówił migusiem, przepis na pierogi znalazł w sekundę, choinkę online załatwił na już. Uf, i wszystko gotowe.
Masz telefon w Plusie? Weź internet 5G od Plusa już za 25 zł miesięcznie z rabatami i sam łatwo zamontuj router Oppo 5G teraz w supercenie. Plus, wybierz swoje wszystko. Oferta dla klientów w Plusie z abonamentem głosowym od 44,90. Abonament uwzględnia comiesięczne rabaty dostępne po spełnieniu warunków. Szczegóły na plus.pl.
Gdzie wielki wybór na święta mam? W Kauflandzie znajdę wszystko w świątecznych cenach. Kawa rozpuszczalna Jacobs Krönung 200 gramów 15,99 z aplikacją Payback i kapsułki do prania Ariel 24,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Reklama.